Witam wszystkich w niedzielę rano. Jestem jeszcze trochę nieprzytomna, bo dość krótko spałam. Przez parę dni nie oglądałam za bardzo ogródeczka, bo mieliśmy w rodzinie różne sprawy zdrowotne. Dopiero teraz mam chwilkę, ale też w wolnych chwilach zajmowałam się oglądaniem no między innymi też filmów na YouTubie dotyczących róż, bo jak wiadomo, o tej porze roku wsadzamy róże z gołym korzeniem. Wiele osób to pewnie wie. Oglądałam wiele filmów Róże Ogrodowe, czyli pana Grzegorza Hyżego, najlepszego znawcy w Polsce, albo jednego z najlepszych, myślę, w czołówce, jeśli chodzi o wiedzę dotyczący, dotyczącą właśnie róż, znanego szkółkarza. I też planuję zakupić kilka róż właśnie od niego. Natomiast tutaj leżą sadzonki bergenii, które tutaj dosadzę do tego kącika, żeby na wiosnę mi ładnie zakwitły. Mam już oczywiście tu kilka bergenii. Już kwitły w tamtym roku. Tu jest jeszcze nawet nalepka. Ale myślę, że tutaj jeszcze się parę sprawdzi. Takie ładne, przyszły, zdrowe. Kupiłam na Allegro. Chciałabym zawsze, żeby ogród o każdej porze roku prezentował się ładnie. Jeszcze nie osiągnęłam tego ostatecznego, fajnego efektu. Króciutko przejdę się po ogrodzie, bo jest rano zimno i jestem, mówię, dość niewyspana, bo miałam dużo na głowie i późno wróciłam do domu. Tak wyglądają moje marcinki. W tamtym roku były dużo obfitsze w, w sensie kwitnienia i nie wiem czemu, ale właśnie tu teraz jest tylko taka kępka, a w tamtym roku był wielki łan. Muszę doczytać, dlaczego tak się mogło stać, czy może zagłuszyły je inne rośliny, czy może czegoś im nie dosypałam, naprawdę nie wiem. Natomiast na pewno o tej porze roku najpiękniej prezentują się chyba w ogrodach trawy, jeśli ktoś ma. Ja mam mały ogród, więc mam tylko trzy rozplenice i tam kilka jeszcze jakichś miskantów, ale przy werbenie patagońskiej, ale myślę, że no to jest jedna z piękniejszych teraz odsłon właśnie tych traw, kiedy one tak powoli już właśnie przechodzą w inny kolor, ten jesienny. Fajnie wyglądają, naprawdę. Tutaj mam drugą rozplenicę i tu trzecią. Oczywiście też fajnie wyglądają o tej porze roku owoce pigwowca.
które sobie tutaj podgryzam, w sensie ja lubię nawet trochę na surowo, natomiast też naturalnie do herbaty. Tu są jeszcze inne bergenie, których nie wsadziłam i, i rzadsza odmiana lawendy, ale to muszę dopiero zagospodarować. Natomiast no, naturalnie, że wszystko przebarwia się teraz na żółto. Przekwitły już hortensje. Oczywiście w ogrodach najpiękniej teraz według mnie wyglądają oprócz miskantów, jako na, na punkcie drugim ogniki szkarłatne, ogniki w różnych odmianach. Ja mam głównie pomarańczowy i żółty. Uwielbiam je wręcz. Tutaj jest jeszcze żółty. Natomiast chciałam powiedzieć też, że pięknie wygląda też o tej porze roku drzewko truskawkowe, czyli chruścina jagodna, która u nas nie dochodzi do etapu owocowania. No bo jak? Tutaj są kwiaty, ale jak pięknie, zdrowo mi kwitnie, znaczy kwitnie, rośnie. Już trzeci sezon, jest wielkości już do mojej szyi, czyli pewnie gdzieś tak z metr czterdzieści. Ma zdrowe, fajne pędy. Mam nadzieję, że już kolejną zimę sobie poradzi. Jakoś jest tutaj dobrze tej chruścinie jagodnej w tym moim osłoniętym trochę od wiatru ogródeczku, no bo jednak altana tutaj jest z tyłu trochę osłania taki wiatru, też po niej pnie mi się ładnie glicynia, czyli wisteria, już się przebarwiająca. Trochę odejdę, żeby pokazać. Nie bardzo ją w tym roku przecin-, przycinałam, tylko minimalnie, pewnie powinno więcej. Ogródeczek powoli przechodzi już w stan zmiany zabarwienia, czyli tam z tyłu jarząb nawet czerwony. Wszędzie już panują praktycznie żółcie. Tu grusza mi się przebarwiła na żółto, natomiast chodzę i zastanawiam się, gdzie wsadzę te róże ogrodowe, które zakupię od pana Hyżego. I tutaj sobie pomyślałam, że gdzie mam taką kępkę przeciętej już trochę w tej chwili, żeby za bardzo nie rozsiewała się nawłoci kanadyjskiej, która jak wiadomo jest rośliną dość inwazyjną i jak kiedy rośnie bardzo wysoka, kwitnie, wygląda ładnie, bo zasłania mi tu jeszcze oczywiście no, również też i jakby areał sąsiada. Też ja lubię moich sąsiadów, ale nie o to chodzi. Wiadomo, że każdy chciałby też troszkę tutaj mieć takie jakby coś swojego, więc spełnia funkcję może żywopłotową <laughs> niejako, ale jednak jak przekwita, już nie wygląda tak ładnie. Poza tym, tak jak mówię, jest bardzo inwazyjna i muszę ją trochę odcinać, podcinać, wyrywać, no i też strasznie się sieje. Więc zastanawiałam się, czy tutaj nie zrobię takiego miejsca na kolejny kawałek różanki. Tym bardziej, że być może będę musiała też przesadzić różę lampion, która gdzieś tam mi uciekła. To właśnie jest druga od Hyżego, bo mam od pana Hyżego trzy róże tak naprawdę. Tutaj jest przekwitnięta Queen of Hearts z Märchenrosen. No to ona już właśnie, to jest chyba nawet trzecie kwitnienie. O, ma jeszcze pączki, ciekawe, ma jeszcze pączki.
Przekwitnięta wygląda tak, natomiast mam gdzieś z tyłu różę lampion, którą posadziłam w złym miejscu, ponieważ ona za bardzo nie zakwitła. Jest zdrowa, ale po prostu dała mi za mało światła i wiem, że to nie jest dobre miejsce. Natomiast mam jeszcze trzecią różę, którą też posadziłam za bardzo w zacienionym miejscu. Tutaj jeszcze pokażę, jak pięknie mi z bardzo dużym opóźnieniem w tym roku wybujały nasturcje. Uwielbiam te kwiaty, po prostu uwielbiam. Też sprawdzają się właśnie w donicach. Mam je w kilku donicach. Tu podejdę do ognika szkarłatnego w dwóch odmianach, żeby pokazać i do tej przykwitniętej, właściwie przebarwionej już gruszy. Grusza konferencja i gdzieś tu była ta róża trzecia. O właśnie, i ta jest największa bieda. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale to znajdę. To jest trzecia róża od pana Hyżego, którą posadziłam w absolutnie złym miejscu, gdzie jest za ciemno i muszę, muszę właśnie chyba ją przesadzić. Tu jest przebarwiona już kalina, z tyłu dereń, jeszcze oczywiście piękne werbeny patagońskie z paroma trawami. Natomiast tutaj mam też gdzieś w tym gąszczu posadzone również trzy róże. O, tutaj już zaczynają się. O, tu jest jedna. Potem też druga i trzecia. Też nie do końca fajne miejsce. O, gdzieś tu zupełnie zginęły, ale ja tutaj troszkę odchwaszczę i poprawię im to naświetlenie, bo ja chciałam, żeby były z brzegu posadzone, aby pięły się przy ogrodzeniu. Nie wiem, czy to do końca się sprawdzi, ale piękne, kwitnące na różowo, takie trzy królowe o pięknych nazwach właśnie królewskich, między innymi chyba królowa Wiktoria. W każdym razie już kiedyś o nich mówiłam, podpiszę je później. W każdym razie też wiem, że może to nie jest idealne miejsce na róże, bo wiadomo, że one trochę światła potrzebują, jednak u mnie jest strona północna i tutaj trzeba się dobrze zastanowić, gdzie te róże wsadzić. Natomiast najlepiej do końca kwitnie mi to już trzecie, jak nie więcej, kwitnienie w tej chwili Dinky Rose. W opisach, w szkółkach znalazłam też dodatek, że jest to również taka róża o charakterze piżmowym, ale przede wszystkim, co ciekawe, u mnie dorasta praktycznie do, myślę, że dwóch metrów przy tym ogrodzeniu. Tam jest dosypane ziemi dobrej, tam było odżywiane też ta ziemia z powodów winorośli, które są obok, więc pewnie im się dostało trochę też nawozu od, od tych winorośli i, i wyrastają tutaj mega duże. I tak jak mówię, no to jest piękna, niezawodna róża, ale charakterystyczna, bo ona nie ma dużych kwiatów, taka raczej mniejsza, ale mocno różowe, piękne.
Więc nad różami trzeba się dobrze zastanowić i muszę tutaj ten temat ogarnąć, także nad tym teraz się skupię. Tu widzę, że jeszcze jakaś chyba rabatówka będzie kwitła, też pewnie jest trzecie kwitnienie, ale to są kupione w szkółce, nawet nie, nie były podpisane jakie odmiany. Z tyłu jeszcze pokażę owoce wiciokrzewu. Dla ptaszków gratka. Już owoców winorośli nie mam, praktycznie chyba wszystkie z ilgi zostały zjedzone. I na tym kończę, bo chciałam powiedzieć właśnie o, o tych nowych nasadzeniach, nowych planach, ale też jeszcze nie skończyłam wszystkich cebul, więc mam teraz dużo roboty. Uuu, przewrócił się Marcinek, dokupiłam kilka Marcinków, chociaż nie jestem z nich do końca zadowolona, bo są trochę marne. To są kupione na Allegro, ale no, no, <laughs> w szkółkach są dość drogie rzeczy, więc zawsze się łudzę, że jak kupię yy, przez internet, no zawsze to jest troszkę się bardziej opłaca, zwłaszcza jak się kupi yy, kilka tych yy, pozycji i raz się płaci za transport, ale yy, no to to jest zawsze takie ryzyko, że nie wiemy do końca, jak ta roślinka będzie wyglądała, no coś za coś, więc yy, myślałam o takich pięknych, bujnych marcinkach, ale coś yy, różnie to wychodzi. No i tu jeszcze róża pomarszczona, przykwitnięta, to znaczy właściwie już z owocami. Też lubię ten widok na jesieni, też lubię, lubię to przebarwianie na żółto. I na tym zakończę. Życzę wszystkim dobrego dnia, spokojnej niedzieli i, i też pewnie wszyscy mają jakieś plany na jesień, tak jak ja. Ja pod kątem bardziej róż, również w te bergenie. I tutaj widać troszkę nowych marcinków dosadzę. Może w przyszłym roku będą piękniejsze na mojej glebie. No, także zobaczymy. Trzeba być dobrej myśli. Dobrej niedzieli.